Do wazonu w kształcie odwróconego stożka nalano tyle wody, aby sięgnęła do połowy jego wysokości. Jaka część objętości wazonu nie została napełniona? Zobaczmy, wzór na objętość stożka to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. I teraz niech wysokość to będzie ta tutaj zaznaczona, a promień podstawy sobie wstawimy tutaj. I teraz tak, w tym dużym stożku promień podstawy oznaczyliśmy literką R, a w tym małym tutaj będziemy mieli połowę promienia. Tutaj mamy połowę wysokości, zatem proporcjonalnie bierzemy połowę promienia. Tutaj mamy chociażby stwierdzenia Talesa, to możemy pokazać albo z podobieństwa tychże trójkątów, tego trójkąta i tego. W takim razie obliczmy sobie najpierw, yy, najpierw objętość tego dużego wazonu, czyli tak to pełne V. To jest u nas jedna trzecia pole podstawy, czyli pi razy promień do kwadratu razy całe h. I teraz objętość małego stożka, niech to będzie V małe, to jest jedna trzecia pi razy nasz promień się pomniejsza, to jest jedna druga promienia, czyli piszemy jedna druga promienia do kwadratu razy wysokość h, tylko ta nowa nasza wysokość to jest połowa h, bo to jest ta wysokość, czyli razy jedna druga h. Czyli mamy jedną trzecią pi razy jedna druga promienia do kwadratu to jest jedna czwarta promienia do kwadratu razy jedna druga h. Co otrzymujemy? jedna trzecia razy jedna czwarta to jest jedna dwunasta razy jedna druga to jest jedna dwudziesta czwarta pi promień do kwadratu razy h. No i teraz mamy obliczyć, jaką część objętości wazonu, jaka część objętości wazonu nie została napełniona. E, zobaczmy, jaka została napełniona, czyli bierzemy V małego stożka przez V pełnego stożka, czyli mamy jedną dwudziestą czwartą pi r kwadrat razy h podzielić przez jedną trzecią pi r kwadrat razy h. To nam się wszystko skraca, mamy jedną dwudziestą czwartą przez jedną trzecią. Dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli mamy jedną dwudziestą czwartą razy trzy pierwsze, czyli mamy jedną, tu się skraca, mamy jedną ósmą. Czyli jedna ósma została zajęta, a oni się pytają, jaka część objętości wazonu nie została napełniona, czyli nie została napełniona jeden minus jedna ósma objętości wazonu, czyli siedem ósmych objętości wazonu pozostało nienapełnione.